Ej, wiewiórkę przejechałem.
No kurwa, nie wyrobił na zakręcie, to chciał we mnie przyjebać.
No, Roman taki jest.
Nie, <laughs> nie, jak on to zrobił? Bombik!
Ale łatwo.
Weź tego wróbla.
Morris, kurwa.
Wziąłbym, ale...
Nie!
Ja pierdolę.
Z autem.
No, dzięki.
Wziąłem!
No i zajebiście.
Double kill.
O to chodziło.
To jest popierdolone.
Łatwo.
Chłop kurwa cały zakręt przejechał.
Co ty tu, Roman, robisz?
Ty mnie wybiłeś z tego zakrętu.
No ty pojebie!
Coś się odjebało, gdzie on jest?
No, o jak to ja...
No
Co ty robisz, Roman?
Co się odjebało?
No za mapę mnie wyrzucił! A!
Szymek, powtórka?
Ja Jak ty to robisz?
nie Skręca.
Oj, ale bo ja uważaj, kur...
Uwaga,
O!
Jedziemy!
Chyba mój.
Albo mój.
Chuj, ta radę, kurwa.
Albo mój.
Wasz karier.
O chuj, o chuj.
Nie! No ty...
Dobrze.
Jeszcze mam teraz żółte.
Mam dwóch potworów przed sobą.
Właśnie, jak ich teraz wyminąć.
Ale tu jest kurwa Kongo, nie?
Kurwa, pierdolone.
No
Ty pierdalaj, kurwa, McQueen zjebany.
No chuj ci chodzi. No chuj ci chodzi, jak oni we mnie wlecieli, no.
Kurwa, no i pierdolę te wyścigi, kurwa, zjebany, kurwa, matki kocham.
Ja pierdolę.
Ale kurwa, co ty odjebałeś?
O. O, jedź!
Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw!
Ale poszli! Tutaj leciutko, leciutko na skałkę najedziesz. I kończysz jak ja teraz!
O, właśnie o tym.
Au!
Nie mogłem, no.
Au!
Ja pierdolę.
Au!
Jasy.
Kongo!
Zostaw mnie.
Nie wiem, który.
Aj, trochę pocha... Nie pamiętam, co my robiliśmy.
Nie wiem.
O kurwa, fiołka, czym ty jedziesz? No weź się odpierdol.
No poważnie, Krzychu!
Zemsta!
Jaka zemsta, ja ci nic nie zrobiłem.
Ostatnio mnie skopałem, no!
Nie,
W każdym meczu mnie Codziennie.
Co się zadziało, to ja nie mam pytań w tym momencie. Ja na tylnej kamerze tam sobie oglądam, co się dzieje.
Skasowałem się.
Przyhamowałem trochę.
No, no.
Dzisiaj, dzisiaj jakoś kurwa.
Jedź.
Krzychu, chodź tu!
Trochę słabo Szymek skręcam, więc tak.
Spoko.
Ja mam dwóch opon po prawej stronie.
No, jest, jedna kurwa wyeliminowana.
Ej, ej, ej.
Pełka, pokażesz ci sztuczkę?
Ale się grzeje, ty głupia kurwo, co nie? Jeszcze mi ścięło przez niego.
Jedź! Nie, nie! Tak!
No tak, ale mnie jest... Nie, jutro jadę sam chyba jednak.
Widziałeś, tam jest na środku taki słupek.
Jedź! Cringe, cringe!
Ja, ja też mam ścięty.
Jedź!
Ale lecą! <laughs> Wyścig żółwi! Tam kolejny jedzie! Ale ekipa!
Roman jest dzisiaj w chuj.
Czemu ty jesteś za mną, Szymek? Nie da się.
No ty kurwo!
Spokojnie, spokojnie, Kacku, spokojnie, idziemy was. Kto jest przed Szymkiem?
O kurde! A więc wojna!
Chyba fiołka jest przed Szymkiem. Co Pierdalacie tu na drodze?
Swojego.
Hubek.
Lat, próbowałem konfrontować z dziewczyną
Co? Ty pierdalaj!
I wstępnie